I wszystko odchodzi w sześćdziesiąta pierwsza minuta spotkania i mamy bramkę. Osiemdziesiąta szósta minuta spotkania i trzecia bramka dla Przemszy. A zdobył ją grający z numerem dziewięć Jakub Kulik. Wielkie brawa! Przemsza trzy, Victoria jeden.
Trenerze, kolejny mecz o sześć punktów za nami, zwycięstwo na bardzo trudnym terenie. Kilka słów komentarza.
No, bardzo się cieszymy ze zwycięstwa, wszyscy wiedzą, jak ważny to był mecz. Staraliśmy się jak najmniej mówić w tygodniu o tym, jaką wagę ma, ma, ma to spotkanie i wynik przede wszystkim, bo to było najważniejsze. Natomiast no, myślę, każdy, każdy gdzieś tam z tyłu głowy miał. Natomiast no, jestem mega dumny dzisiaj z, z drużyny. No, kawał serducha zostawili na boisku, no, w koszmarne warunki, trudne, wiadomo, dla, dla obydwu drużyn takie same. Natomiast mimo tych właśnie warunków myślę, że nie pomylę się, jak powiem, że to był dobry, nawet bardzo dobry mecz na czwartoligowym poziomie. Zarówno my, jak i Wiktoria. No, stworzyliśmy, myślę, bardzo emocjonujące e, widowisko. Wiadomo, dużo walki było, natomiast akcje piłkarskie takie ładne dla oka, myślę, też e, można było wychwycić. Pierwsza połowa zdecydowanie pod nasze dyktando, no i chyba no, tylko jedyne, co to można żałować, że nie zamknęliśmy w pierwszej połowie tego meczu, bo były ku temu okazje. Natomiast druga połowa, hmm, z naszej perspektywy my zostaliśmy w szatni, natomiast no, trzeba przyznać drużynie Wiktorii, że pierwsze piętnaście minut nas po prostu zmiażdżyli. Stworzyli sobie no, cztery takie sytuacje, gdzie, gdzie mogli bramkę strzelić i w końcu, w końcu dopięli swego w sześćdziesiątej minucie. Natomiast no, bardzo ważny moment w tym meczu to, że w, praktycznie w następnej akcji e, odpowiadamy golem i wracamy na prowadzenie. No, chciałbym dzisiaj pochwalić naprawdę każdego. Każdy zagrał na wysokim poziomie.
No ale tego ja wymagam od zawodników, tego się wymaga od nas. Naważyliśmy sobie piwa w pierwszej rundzie, trzeba go teraz wypić, no i oby tak dalej. Jakąś tam e, miniserię złapaliśmy, chcielibyśmy, żeby trwała jak najdłużej. Dzisiaj bardzo się cieszymy i zakończę tak jak ostatnio. I od poniedziałku praca, odrabiamy, bo mamy co odrabiać.
Dziękuję. Dawid, jesteśmy po bardzo trudnym meczu, na bardzo trudnym boisku. Zwycięstwo, mecz za tak zwane sześć punktów. Kilka słów komentarza.
No cóż, bardzo ciężki mecz na bardzo ciężkim boisku. Nie ma się co oszukiwać, że, że byliśmy przygotowani do tego, że przyjedzie zespół, który tak jak my walczy o utrzymanie i tutaj zostawi całe serducho na, na boisku. Było to dzisiaj widać, że, że mecz typowy walki, mało finezyjnej gry. Yy, każdemu zależało na tym, żeby zdobyć trzy punkty i yy, wydaje mi się, że to my mimo wszystko byliśmy tą drużyną, która, która więcej walczyła, która więcej chciała, która oddała naprawdę więcej tego zdrowia na boisku, bo, bo wystarczy wejść do szatni naszej, jak chłopcy są poobijani, jacy, jak wyglądamy, ale to tym bardziej cieszy i tym bardziej scala zespół. Dlatego uważam, że w następnych meczach wcale nie jesteśmy bez szans. Widać w Siewierzu powiew takiej świeżości, fajnie jest, jak schodzi się z boiska, a kibice są z tego zadowoleni, są z nas zadowoleni, bo, bo to przede, przede wszystkim dla nich, dla nich się gra i, i, i to jest, tak jak mówię, największa przyjemność, jeśli schodzisz z boiska i, i dostajesz gromkie brawa. Dlatego jeszcze raz brawa dla trenera, brawa dla całego sztabu, brawa dla, dla chłopaków, dla nas wszystkich za, za, tę, za tą walkę, za, za siedem punktów w trzech meczach i, i cóż, i co, walczymy dalej, bo trzeba zrobić wszystko, żeby, żeby Siewierz utrzymać w, w czwartej lidze.
Dziękuję.
Dzięki.